Gościem naszym jest zespół Kryzys. Słuchajcie, trzymasz w ręku płytę, która tak naprawdę, by spojrzeć nawet na jej tytuł 78-81, zdałem sobie sprawę ostatnio, że jestem urodzony w 75 roku i muzykę, która jest na tej płycie, dzięki też moim zainteresowaniom i fachu, znam. Ale tak naprawdę zastanawiam się, czy ta płyta jest wydana pod kątem takich jak ja, ludzików, którzy się interesowali muzyką i gdzieś tam ją znają. Jest to ukłon wobec tych, którzy wychowali się na takich dźwiękach. Czy wy tak naprawdę otwieracie się i chcecie pokazać, nie wiem, młodym pokoleniom, młodym ludziom, którzy nigdy być może nawet nie słyszeli nazwy Kryzys, że coś takiego istnieje. Jak to jest?
Chyba ze drugie bardziej, nie?
Tomek Świtalski, saksofonista zespołu Kryzys. No, płyta jest skierowana do szerokiego <laughs> odbiorcy. Nie, ale rzeczywiście, no w tym pytaniu właściwie zawierasz cały problem.
Tak, bo już to średnie pokolenie poinformowane było, nie? Ale te najmłodsze to może jeszcze nie wiedzieć tak naprawdę, jakie są symptomy oraz cechy kryzysu.
Mówił Robert Brylewski, kompozytor, gitarzysta, współzałożyciel. Oś tego koła. Rozmawialiśmy o tym też, że na przykład ludzie nie znają muzyki zespołu Kryzys, bo nigdy ona nie była fonograficznie wyedytowana, tak? Więc na przykład o ile z legendą mamy do czynienia, ludzie słyszeli o zespole, czasami coś tam słyszeli na kasecie czy na czymś, to do tej pory tak naprawdę źródłowych materiałów nigdy nie było w obiegu.
Mhm.
Czyli nie było takiej możliwości, żebyś w dobrej jakości studyjnej czy radiowej dostał piosenkę, którą możesz przyswoić i uznać za własną, bo już bardzo łatwo się potrafisz jej nauczyć. Więc to jest bardzo ważny moment nie tylko dla nas, w sensie bardzo dobrze do góry nogami, ja dołączę do góry nogami.
Do góry nogami.
Ważny dla nas jako dla autorów czy uczestników wydarzenia, ale też ważny dla zasobów muzycznych w ogóle, bo tak traktujemy to, co na tej płycie jest. Może Robert by coś dodał.
Nie, ale tak jak powiedziałem, że faktycznie trzeba dbać cały czas, bo tym młodym się dzisiaj może przydać ta wiedza, że no przede wszystkim pierwsza zasada punk rocka, zrób to sam, nie? Nie ma co liczyć, że programy telewizyjne typu polowanie na idoli na lodzie, tam jakieś inne, że to coś fajnego zrobi. Ja w to nie wierzę. Musieliśmy wszystko robić sami i przechodzić. Do dzisiaj będziemy tak robić, nie? Nie liczymy specjalnie, że to nam, że ktoś zrobi to za nas, nie?
Świetnie Irena Santor powiedziała teraz, jak miała urodziny, że gdyby miała wziąć udział w tym programie i śpiewać dzięki takim programom, jak tutaj, prawda, wiemy, o czym mówimy, to by powiedziała, ja nie mam talentu, mówi, to wszystko ciężka praca, ja bym w życiu nie została piosenkarką współcześnie.
Game over, nie?
Nie, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ja się bardzo cieszę, chociaż na przykład dopiero dzisiaj idąc na wywiady miałem odwagę posłuchać tej płyty w całości. No bo umówmy się, po 30 latach wcale nie jest tak łatwo usłyszeć te wszystkie kiksy. I bardzo jestem zadowolony.
Wspomniałeś o zasadzie punkowej zrób to sam. No i właśnie tak mi się wydaje, że żyjemy w czasach, w których realizowanie tej zasady nigdy nie było prostsze. Bo prostsze i trudne. Prostsze z jednej strony, że teoretycznie, powiedzcie, czy zgadzacie się z tym, że jeżeli ma się talent, ma się przekaz i można zainteresować czymś odbiorcę, to te czasy są najlepsze dla jakichkolwiek, nie chcę tutaj stawiać barier wiekowych, dla muzyków. Czyli mamy wszystkie media społecznościowe, mamy internet, który jest niczym nieograniczony. Kwestią niby tylko, pod tytułem tylko jest jak dotrzeć do ludzi, którzy by po to sięgnęli. Zgadzacie się z tym, że teraz tak naprawdę no, być może nawet nie trzeba wydawać płyty, nie trzeba mieć fizycznie krążka w ręku, żeby dotrzeć do odbiorców i czy to rzeczywiście jest takie proste z waszego punktu widzenia, jak patrzycie na tą scenę, która jest?
No ja się zgadzam z tym. Pozornie by się zdawało, że dzisiaj wszystko jest pod ręką, są narzędzia, czyli mało tego, są ludzie wykształceni muzycznie. Za naszych czasów, jak my zaczynaliśmy, to na przykład znalezienie perkusisty do zespołu to był ogromny problem, w ogóle dokooptowanie muzyków, nie? Ludzi, którzy byli w stanie współpracować z kryzysem, to no, ciężko było dobrać, nie? Dzisiaj jestem zachwycony tym, że tylu ludzi ma możliwość kształcenia się i zrobiło to. W Polsce jest teraz, no kurczę, mi się wydaje, że 1000 razy więcej muzyków niż wtedy, gdy zaczynaliśmy, no. No ale też wiadomo, że internet wszystko pozmieniał. I tu mi się przypomina takie słynne hasło internetowe, które wymyśliłem, a bądź ktoś wymyślił, a ja podjąłem je. Wszyscy razem, a każdy osobno, nie? To z tym mi się kojarzy, nie?
Muzyka to przede wszystkim spotkanie. Więc trudno mi to jakby bardziej celniej ująć. Spotkanie to przede wszystkim kontakt dwojga, trojga, pięciorga ludzi, taki organiczny, no. Nie przez internet. Rozumiesz? Nie przez telefon.
Znaczy uczymy się tego dopiero, tej technologii.
Znaczy nie, no tak, ale dla mnie wspólnota polegająca na wysyłaniu sobie plików i tekstów i wymiana jest tylko wstępem do tego prawdziwego spotkania, bo prędzej czy później wyjdziemy z wirtualu i będziemy się konfrontować w realnej rzeczywistości, w świecie, którego pragniemy organicznie, dopóki oczywiście kupa i siku, nie?
I będzie salon samobójców.
Nie, no więc no właśnie, no na tym przejściu pewnie będzie, ale później się okaże, więc dla mnie muzyka przede wszystkim to spotkanie. Więc w dzisiejszych czasach jest o tyle trudniej, że cały czas jesteśmy od siebie odpychani poprzez Te wszystkie wkładki, nie? To tak jak silikon oddziela cię od flory bakteryjnej twojej partnerki, że tak się wyrażę, bo teraz jest akurat aktualna dyskusja na ten temat. Czytałem wywiad z Terlikowskim <laughs> i z jego żoną. No ale przede wszystkim, naprawdę, muzyka to spotkanie, to znaczy i scena, i próby, i to wszystko.
W jakiej kapeli on gra?
Chorały gregoriańskie 4.
Dobre.
Okay. Wspomniałeś, że przesłuchałeś płytę tak z ręką na sercu. Jakie emocje po tylu latach, gdy sięgasz do tego materiału i tak dociera, to powiedziałeś, że miałeś odwagę dopiero teraz włączyć i co czułeś?
No, oswajam się z tym wszystkim. Mało tego, jako muzyk początkujący, samouk muzyk początkujący cały czas, widzę, że strasznie się zaniedbałem, bo <laughs> połowy tych rzeczy bym po prostu nie zagrał.
Always beginner.
Jestem za cienki, <laughs> więc mnie ten tekst, mnie ten materiał no, krępuje bardzo, bo
Ja do dzisiaj nie miałem odwagi posłuchać całego materiału, nie? W związku z tym, że w ogóle bardzo mało słucham muzyki.
Ale z czego to wynika?
Odrobinę z nieśmiałości, ale też wynika z tego, że w ogóle ja powiem tak paradoksalnie, nie słucham muzyki prawie w ogóle, tylko po prostu już po 50 muzyka mi gra cały czas w głowie. Nie potrzebuję jej za bardzo słuchać. Czekam na wydarzenia wielkiego wymiaru typu w XXI wieku, żeby cokolwiek się pokazało, co ma jakikolwiek...
Ładunek emocjonalny, tak.
No tak, co ma tekst przede wszystkim, żeby się pojawili w końcu bohaterowie prawdziwi, którzy piszą teksty, tak zwani poeci rock'n'rolla, bo rock'n'roll to nie jest tylko muzyka. Właściwie muzyka, powiem paradoksalnie, nie jest w ogóle tutaj najważniejsza, nie?
No tak.
No, tu nie chodzi tylko o muzykę, na tym polega właśnie rock'n'roll, nie? Dla mnie. A punk rock to już w ogóle esencja.
czyli widzisz, wracamy do tej wspólnotowości tworzenia, bo na przykład to, co jest na tej płycie dla mnie zawarte, to jest właśnie ten taki polimer współpracy, nie? Że ta muzyka jest strasznie anemiczna, nie? I to, co ją scala, anemiczna i ascetyczna, ale lapidarna jest, no to chciałem powiedzieć. I to, co ją, banalna też, ale przez obecność w niej innych ludzi, to, co ją spaja i spala, to jest właśnie to, że czuję się, że tym czynnikiem są współmuzykujący partnerzy, czy członkowie zespołu, czy grupa ludzi i tak dalej, i tak dalej. To dla mnie w tym materiale jest najbardziej cenne, nie? Że tam się czuję, że tam coś się dzieje oprócz tych dźwięków, coś je musi lepić i tym czymś mam takie wrażenie, słuchając tej muzyki właśnie jest to, że ludzie ze sobą grają, nie?
No to jest obnażenie trochę, bo kiedy się obnażam sam przed sobą po 30 latach, nie? No to robi wrażenie też na mnie, chociaż już nie takie wielkie, bo już jestem dojrzałym człowiekiem, nie po miesiące, także no, czuję się tak trochę zweryfikowany, mogę powiedzieć, nie?
Tak. Nie jedno widziałeś już.
Satysfakcję mam z tego, że nie tylko nasza twórczość, ale w ogóle cała muzyka nowej fali punk rocka jest normalnie siłą rzeczy zaliczana do kultury. A kultura to jest dla mnie właściwie jedno z najważniejszych pojęć, na które natrafiłem w życiu i to daje mi nadzieję, że nie było nadaremne to, co nasze starania, bo my też tego wszystkiego nie wynieśliśmy, tylko można powiedzieć, że załapaliśmy bakcyla wirusa i tą zarazę roznosimy dalej, nie?
Mhm.
Czy ten message, jak to się mówi.
Tak, może to jest pożyteczne w tym wznowieniu, czy w pierwszym wyedytowaniu tego materiału właśnie, że myśmy nie obrośli, ta płyta nie obrosła jakimiś mutacjami, Bóg wie czym, nie jest zgraną kartą, tylko staje się taką wręcz lekturą obowiązkową, nie?
Mhm.
Że gdybyśmy chcieli mówić o tamtej dekadzie, to nie możemy tak, nie możemy o niej mówić bez tego materiału.
To
Ja nie mówię o zespole Kryzys, no oczywiście, że mówię też o nas samych i o naszej obecności, no bo trudno tak abstrahować, ale bez tego mało tego, słyszałem, że jedna z piosenek miała być trackiem do filmu o Wałęsie.
Aha.
Mam dość.
Mam dość. Świetny, świetny utwór i rzeczywiście oddający na nastrój nastoletniej grupy ludzi w tamtych czasach.
Mhm.
Czy jestem już zmęczony, czy mam dość, tak? Bo to jest ta sama piosenka. I nie weszła do filmu, a szkoda, bo oprócz tamtego świadectwa ta piosenka zawierała w sobie no, kwantum prawdy o tamtym czasie, nie?
Ale to
Ale nie bałbyś się, jakby się ten utwór zlepił z rzeczywistością Wajdy przedstawiającą film o Wałęsie?
Ja mogę powiedzieć, że wiem, dlaczego nie weszła do filmu, bo wszyscy myśleli, że Szatkowski Mirek jest z Gdańska i że Kryzys jest zespołem z Gdańska. Jak się okazało, że to chłopcy z Warszawki, <laughs> to po prostu się nie dolepiło do stoczni i skakania przez płoty. Ale trochę szkoda, bo muzyka jest, znaczy piosenka jest i o plaży, i o tym, co się dzieje tak naprawdę na ulicy, czyli nic. Zero nic, bo tam nic to jest mało. Prawda, Robert?
Nie no, poszli w komercyjnie. Z tego co wiem, to w filmie cały czas powtarzają tam czekamy, czekamy, nie? A to już jest inny zespół, to jest Brygada Kryzys. Natomiast faktycznie też trochę mi żal, że nie sięgnięto do źródeł, bo u źródła było przede wszystkim hasło mam dość.
Nie, rzeczywiście i dlatego dobrze, że ta płyta jest i się ukazała i powinna być w każdym domu, w kanonie lektur, bo to rzeczywiście jest taki no, świadectwo kulturowe, jeśli o to chodzi.
Halo? Proszę pani, ja teraz udzielam bardzo ważnego wywiadu dla prasy.
Do Lipa.
Czy mogę prosić o telefon w późniejszej porze?
Z Nashville dzwonią. <laughs>
Rany pani.
Wam to nie przeszkadza, że pewne nowe wykonania tak mocno zaistniały w świadomości ludzi, że być może o kryzysie nawet nikt z tych, którzy słuchają tego z radia, z internetu, nie słyszał?
Absolutnie mi to nie przeszkadza. W ogóle staram się być człowiek...
Wręcz przeciwnie.
Tak, no, dokładnie. Zawsze starałem się niwelować zazdrość, czy tam jakieś... Ważny jest rozwój i roznoszenie zarazy dalej, czyli rock and roll. Chociaż niektórzy śpiewają, że umarł, ale widać, skoro mają ten problem, to znaczy, że nie umarł. No.
A no widzisz, to do mnie piłeś.
Nie, to
Do Bleru. Właśnie też o tym mówiłem, nie? Że to jest pierwsza edycja tego materiału na takim poziomie, że można to puszczać w mediach, bo paradoksalnie ludzie znają mutacje, bo nie znają pierwowzoru, bo tej muzyki nigdy nie mogłeś puścić w radiu, bo ona była albo na kasecie, albo nie wiadomo, przegrana piąty, siódmy raz od kogoś i tak dalej, i tak dalej, bo przecież Francuz analogowy przepadł bez wieści, bo ten winyl był wydany w bardzo małej edycji, to w 80 roku.
Tak.
Parę rzeczy wydał Robert w Złotej Skale, ale żeby to było rębne, to znaczy, żeby to mogło być puszczane przez media, mass media, to nie miało to żadnej jakości, więc by nie przechodziło przez bramkę nadawczą. Więc to jest właściwie pierwszy moment, kiedy możemy po latach, po 30 latach usłyszeć oryginalne wersje piosenek, które w mutacjach chodzą, ale też nie za często.
Ale też jest druga strona tego medalu, którą sam wspomniałeś nie tak dawno temu, która wywołała ogromną burzę w mediach masowych o tym, że artysta, nie chcę powiedzieć awangardowy, ale niszowy, zarabia tyle, ile zarabia, a na koniec roku Gazeta Wyborcza publikuje raport o zarobkach ludzi w kulturze. I na przykład Romuald Lipko chwali się, czy Muniek, Romuald Lipko mówi wprost, z tantiemów mam 2 miliony, Muniek mówi, wyciągam bańkę rocznie. Tak? Nie jest tak, że trzeba gdzieś tam zadbać o to, pokazać i zadbać o to, żeby te imiona i nazwiska twórców gdzieś się pojawiały za muzyką.
No dotąd, dopokąd ten rodzaj sztuki nie będzie sztuką w pojęciu publicznym, dopóki to będzie zawsze muzyka, z której się, tak, kulturą, sztuką, kulturą, dopóki to będzie zawsze muzyka, z której się wyrasta, rock and roll, muzyka buntu i tak dalej, i tak dalej, to to zawsze tak będzie wyglądało. Bo w momencie, kiedy staniemy się częścią kultury, częścią sztuki, Czy kultury.
No częścią kultury jesteście. No to.
No tak, ale subkultury. No. A ja tego w ogóle nie...
No, zaraz, zaraz. Co to znaczy subkultura?
Nie, no właśnie, ja tego w ogóle nie kumam. Dopóki się nie staniemy, to nigdy nie będziemy beneficjentami całej tej sytuacji.
Kultura wyższa czy niższa?
Wiesz, no bo trudno, żebym ja miał pretensje do Muńka, że on założył zespół pół roku po naszym koncercie i generalnie nie to ze zżyna, tylko że my jesteśmy jego patronami w wielu, wielu sytuacjach.
Teraz to się ładnie mówi follow-up.
Tak, rozumiesz, więc on nie może mi za to płacić i to jest normalne, ale też w takim wypadku definiowania naszej pracy artystycznej my nie możemy czerpać z tego nie korzyści, tylko pewnych możliwości szerszego prezentowania naszego dorobku.
O. No przede wszystkim zrób to sam jest zasada punk rocka, nie? Że ja nie liczę za bardzo, że też się ta płyta wiele zmieni, nie? Nadal uważam, że wszystko jest w naszych rękach, nie tylko nagranie nowej płyty z nowymi tekstami, na co bardzo liczę i to jest moje marzenie, żeby Kryzys taką płytę jeszcze nagrał i to w tym roku, 2015. No, ale w ogóle no właściwie na tym chyba skończę, to jest, na tym się skupię, że to pokaże, do czego jeszcze jesteśmy zdolni, nie? Czy w tym roku będziemy w stanie coś pokazać, czy to jest koniec kryzysu, nie?
Mhm. Chciałem was zapytać
Drugi koniec kryzysu.
Kolejny.
Gdzie jest drugi koniec kryzysu?
o jeszcze jedną rzecz,
Kryzys ma dwa końce?
<laughs> wokół której troszeczkę już krążyliśmy. Wspomniałeś o tym, mówiąc, że chciałbyś usłyszeć muzykę, która cię ruszy. Właśnie, gdzie leży według was przyczyna tego, że ostatni rok, którym, nazwijmy, nie chcę używać zbyt górnolotnych słów, ale ruszono troszeczkę przynajmniej z posad bryłę świata, to według niektórych był 91, według niektórych 97.
Czyli znowu Nirvana.
Tak, znowu te lata rewolucji grunge'owej albo tamtej rewolucji radioheadowej 97, jak to woli. No ale to już nie spinajmy się. Co najmniej od 20 lat nie mieliśmy czegoś takiego, co ten rynek muzyczny, sposób myślenia o muzyce zdefiniuje na nowo. I czego się śmiejesz?
Śmieję się dlatego, bo teraz sobie uświadomiłem, że za moment założycielski czy początek jakiejś nowej sytuacji w muzyce jednogłośnie obieramy ostatni jej akord. <laughs> Rozumiesz?
<laughs> Okej.
Więc jakby słuchając marsza żałobnego odkrywamy, że to była prawdziwa muzyka.
Rozumiem, no tak.
Być może tak jest właśnie, że to były ostatnie akordy tej całej harmonii, która wtedy była słyszalna we wszechświecie, nie?
No dobrze. Czyli wtedy to wszystko umarło i dlatego nie może się pojawić nic innego?
Znaczy ja nie mówię, że umarło, tylko to wybrzmiewa cały czas. My na przykład, kiedy ja słucham Radiohead, czy to jak słuchałem zespołu Myslovitz kiedyś, to słyszałem brzmienie zespołów, które się tam zawierały, na przykład Brygady Kryzys.
Mhm.
Jak powiedziałem, pamiętam Rojkowi w telewizji w 90. latach, że strasznie się cieszę, że ktoś ciągnie Z tego kierunku jeszcze, nie?
Aleś mu przykadził.
To stary, on dostał takiej piany, rozumiesz? Właśnie.
Zdenerwował się?
Znaczy zdenerwował się, bo jakby nie zauważył tego, że to wszystko jest w kontinuum, nie? Że gwiazda, którą my widzimy jako supernową, nie żyje już od milionów lat, nie?
Ale ja myślę, że to... Przepraszam, że ci wchodzę w słowo, ale myślę, że to jest problem polskiego podwórka, że wszędzie na świecie ludzie nie wstydzą się powiedzieć, w młodości słuchałem takich płyt i na pewno to siedzi w mojej głowie.
Nie no. Znaczy, chciałem tylko powiedzieć tyle, że być może muzyka się nie kończy, tylko ten skok czasowy, kiedy możemy się zorientować w zjawiskach zachodzących, które do nas docierają, jest tak krótki, że my nie mamy czasu konstatować pewnych faktów, nie?
No. Mhm. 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 Okej.
Bo to przywołam te Radiohead, nie? Radiohead, które słucha Pendereckiego, nie?
Tak.
Rozumiesz? Czy to jest koniec muzyki, czy właśnie to jest zawsze to, co robiliśmy, nie?
To tylko początek.
Czy na przykład ewolucja kryzysu do brygady włącznie, to nie jest jeden ciąg, jeśli chodzi o rozwój muzyczny.
Mhm.
Otóż tak, musiały się zmienić składy i różne konfiguracje, ale jakby myśl, gdybyśmy na to patrzyli w kategoriach, nie wiem, Lutosławskiego czy Beatlesów, no bo nie będę używał większych kwantyfikatorów, to byśmy widzieli, że to prowadzi nas do pewnego od Help czy Rubber Soul po ostatniego sierżanta Pieprza i Phila Spectora, jest po prostu przestrzeń takiego wielkiego, zakrzywiającego się kanału energii, nie?
Mhm.
Chociaż to są zupełnie od siebie odrębne muzyki, więc być może muzyka się nie skończyła, tylko my jej słuchamy w innym, nieprzydatnym do złapania tego faktu metrum, nie?
Ja nie.
<laughs>
Jasne.
Mamy to!
Kończąc rozmowę, słuchajcie, zanim rozmawialiśmy, ja wspomniałem o moim synku, który nie rozumie pewnych tekstów, które pochodzą z dawnej epoki. Sami mówiliśmy, że jesteśmy ciekawi, jak młodzi ludzie odbiorą.
Powinieneś kontekst mu wyjaśnić. Wiesz, kontekst jest bardzo ważny przy naszych działaniach od początku do dnia dzisiejszego.
Powiedzcie mi szczerze, jak gdybyście mieli tak w ogóle, czy jest sens, żeby młodego człowieka, który teraz siedzi non-stop na YouTubie, na Facebooku, ma tam tych naście lat, gdybyście mu mieli powiedzieć, dlaczego, w kilku zdaniach, dlaczego ma sięgnąć po tą muzykę, dlaczego ma się z nią zaznajomić, dlaczego ma porzucić to wszystko, co teraz jest przekazywane natychmiastowo pomiędzy użytkownikami, tak? Czyli innymi słowy, artysta wypuszcza teledysk, ten teledysk po godzinie jest na pół świata, bo tak to w tej chwili. Dlaczego oni mają porzucić ten świat, sięgnąć po coś, co być może brzmi zdziebinkę archaicznie, <laughs> bardzo estetycznie, jak sami powiedzieliście, i poznać
Lapidarnie, lapidarnie.
taką muzykę, która właśnie bez tego kontekstu większego może ich po prostu, nie wiem, nie chcę powiedzieć zniechęcić, ale na pewno zdziwić.
Pan Robert,
No cóż, przede wszystkim Żeby zrozumieć, na czym polegają zmiany, które zaszły w Polsce przez 30 lat, żeby zrozumieć, że dostać się na szczyt to nie jest najważniejsze, że przy użyciu takich programów typu Mam Talent, Idola na lodzie ze zwierzętami i tak dalej, nie?
weź to na klatę.
Że to jest nowa droga. Kiedyś było, tak jak mówię, pierwsza zasada punk rocka, jak mówił mój kolega Mikesz, zrób to sam, no. I tego się trzymamy do dzisiaj, nie? I pewnie nasze przetrwanie też od tego będzie zależało. Przede wszystkim zrób to sam.
A ja mam taką propozycję, o ile możecie na PlayStation przejechać Formułę 1 i zrobić dużo, dużo różnych rzeczy na grach komputerowych, czyli w wirtualnym świecie, spróbujcie założyć zespół rock'n'rollowy i w nim zagrać na PlayStation. I zobaczycie, jaka jest różnica. Ściszcie być może komputery czy muzykę, której słuchacie w słuchawkach i usłyszcie, jak ktoś gwiżdże z podwórka, żebyście do niego wyszli napić się browaru, czy posiedzieli i pogadali. I to jest od początku o to chodzi. Chodzi o spotkanie. Nie? Chodzi o wyjście z tej zastanej sytuacji. To jest tak jak w telewizji, nie? Która nam nie wystarcza i myśmy to zawarli w tekstach 30 lat temu, nie? Że to jest wirtualny świat. Wtedy to był wirtualny świat. Świat propagandy, jednowymiarowej rzeczywistości, narzucanego nam sposobu myślenia, etc., etc. Totalitarnego. No, totalitaryzmy się zmieniają, ale cały czas istnieją jakieś bariery, w które próbuje się nas wtłaczać albo w które sami wpadamy zupełnie nieświadomi tego, co się dzieje. Także przede wszystkim właśnie to, nie? To nie chodzi o to, że to jest złe czy ten, tylko to nas odgradza od świata wspólnego, nie? Idźcie do kolegów, spotkajcie się z dziewczyną.
Tak. Poza tym trzeba pamiętać, że kiedy powstał nasz kryzys, to wtedy na rynku powiedzmy mieliśmy tylko SBB i Budkę Suflera, nie?
Breakoutów już nie.
No, Breakouci już prawie nie funkcjonowali, nie? Dopiero się tworzyła tak zwana muzyka nowej generacji. Jarocin był w planach dopiero. Także w ogóle zespół Kryzys nigdy nie miał szansy wejść do studia profesjonalnego. Dopiero się to udało Brygadzie Kryzys i paradoksalnie kryzys ten pierwotny funkcjonował dokładnie do momentu słynnego karnawału Solidarności, czyli skończył działalność tuż przed rewolucją w Polsce, tutaj przed rokiem 81, nie? To była zupełnie inna rzeczywistość, nie? Także to trudno jest to dzisiaj wytłumaczyć. Ja myślę, że więcej ludziom właśnie da buszowanie po YouTubie i szukanie starych nagrań. Jest tam wszystko, możecie odszukać i Deadlock, i Kryzys, i Siekierę. No masę zespołów, nie? A wnioski proponuję samemu wyciągać. Cieszę się, że niektórzy odbierają naszą płytę, tą właśnie Kryzys, że jest to bezczelna produkcja, w sensie mam na myśli to, co wyrabialiśmy wtedy w roku 80.
Tam, gdzie się odbywał festiwal w Opolu, w tym słynnym amfiteatrze. Wyszliśmy, parę tysięcy fanów grupy Dżem musiało po prostu mieć do czynienia z warszawiakami, co nie było łatwe. I w dodatku jakimiś punkrockowcami, którzy grać nie potrafią i jakiś punk rock tutaj proponują. Także po naszej stronie były wtedy tylko dziewczyny, za co serdecznie do dzisiaj jesteśmy wdzięczni.
W Anglii nazywali nas Bastard of Kryzys.